Dobra, dzień dobry, witam serdecznie.
Aha.
Guardiana miałem poprzednio.
Kolejny odcinek z deceit.
Nieźle.
Like, to Twitch T V slash jak link w opisie, polecam serdecznie.
Drzwi.
Może przylagowywać, bo optymalizacja tej gry jest świetna. No, co najmniej świetna, no, jest super. Dobra, witam. Oj, czekaj, czekaj, bo mi przylagowuje co chwilę.
O, trumna jaka ładna.
Muszę poczekać.
<laughs> To doczytuję coś.
Dobra, działa. Bierzemy pistolet i lecimy. Dobra, trzeba... Co muszę zrobić? Odkrywać? Okej. A, to tak muszę po prostu robić. Dobra. A, teraz tutaj. Było tu, a nie, to było tu i tu, i tu, i tu. Dobra, mamy to zrobione. Halo, dzień dobry.
Halo? Za halo w mordę walo.
Witam. No to wal. <laughs>
A, chętnie! Dobra, idę się wypierdzielić, nara.
A, kto to uruchomił?
Co to jest? Co to jest?
A co?
Nie wiem, co za dźwięk.
Kto to odpalił?
W ogóle nie wiem, co to jest. Ja tak dużo nie wiem rzeczy.
A, w...
Vexi Games.
A co to robi?
A co to ro...
Vexi Games
Wow.
Co to Vexi odpalił.
to odpalił? No to Vexi to jest, no bo to jest...
Tak, Vexi.
Impostorzy tylko mogą to odpalić.
No to Vexi.
Aha, to ciekawe.
No, impostorzy to
No.
To co?
odpalają i przyspieszają dzięki temu noc.
No to Vexi.
Aha, to warto wiedzieć. A czyli teraz nie ma tych bloodbagów, tak jak były w jedynce?
No. Nie, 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 właśnie tutaj się przyspiesza noc
To
Aha.
przez te i tutaj zmieniać się można zawsze.
strzelamy w Vexiego, czy co robimy?
No, Vexiego trzeba.
Tak, tak, Vexiego strzelam.
No.
Ale było napisane Vexi Games?
O, siema.
Było, było to napisane
Eee, chyba.
Halo?
Vexi Games?
Tak.
No ale patrz, nawet Vexiego nie ma przy nas, zauważ.
No nie ma, no nie ma, no.
To jest dziwne.
No, to chyba Vexi trzeba będzie strzelić.
Ja bym poszedł
O, coś
O kurde, co tu
do...
się dzieje?
się dzieje?
Coś się dzieje.
Ja bym poszedł i kupił coś.
Te oczy, Eybi, bo ty byłeś imposto-
Halo.
No to
impostorem, co znaczą te oczy?
Halo, halo. E, jakie oczy? A to nie mam pojęcia akurat.
No.
<laughs>
No,
A, jakie oczy!
Ej, tutaj, tutaj,
takie jest X D.
Hmm,
tutaj.
Jakie oczy?
jakie oczy, Eybi?
Nie no dobra, widzę to
Jakie oczy?
Hmm.
oko, no ale no, no nie wiem, co ono robi.
Ta? A teraz widzisz! Teraz widzisz!
A podobno mamy uciekać.
You have anything for me?
A, ja wiem chyba, co to robi. O właśnie, że psycha nam spada. No właśnie, chciałem to im powiedzieć. No nie. Jeden sanity mam. Halo?
To jest?
Teraz... O, koniec nocy.
Um, to jest stanęło?
O, koniec nocy.
Eee, miałem, mam zero sanity.
Udało się.
Ogólnie... No niestety Vexi, wkopałeś się.
No.
Ja wam zaraz pokażę,
O.
Aha.
jak się wkopałem.
Teraz trzeba znaleźć Vexiego szybko. Trzeba znaleźć Vexiego i go zabić.
Ej, no chodź, no poczekaj.
Dobra, szybko zabijcie Weksiego, zabijcie Weksiego, szybko.
Chodź, Gremlin, pokażę ci, co robiłem w nocy.
Zabij Weksiego szybko!
Bo mi nie wierzą. Chodź, chodź, chodź.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ej, ale ja ci życzenia złożyłem! Życzenia ci złożyłem!
Kurczę, ale strzelają.
<laughs> Czekaj, bo podobno gdzieś mi życzenia złożył, ale, ale nie zdążyłem go zap- nie zdążyłem się dowiedzieć,
Dobra, poszedł. No.
Oj.
bo już <laughs> wyparował.
Można zobaczyć, czy Vexi był dobry, czy zły?
Pewnie na tablicy, pewnie na tablicy.
A gdzie jest tablica?
Gdzie jest tablica?
Teraz? No nie wiem, czy można zobaczyć to gdzieś?
Życzenia mi złożył.
Tablicę musisz mieć chyba kupioną, tak mi się wydaje.
Oj, da się zamknąć, nie wiedziałem, sorry.
A, taka tablica. O nie, klapek. Czy ja słyszałem klapka, czy to ten, ten...
Tak, to był klapek.
Yy...
Gdzie jest sklep?
A.
No on nie mówi dzień dobry.
To się zamyka. Hmm.
Ktoś widział sklep?
A, tu! Patrz!
Ła.
To nie jest gremlin?
Eee!
A!
Mikulia, czemu zamknęłaś?
A.
<laughs> No chciałam zobaczyć.
Pokazać wam sztuczkę, patrzcie, umiecie tak?
No.
Patrzcie, myk!
O
Im...
A co zrobiłeś?
kurde.
Nie! Nie wchodź we mnie, bo zbagujesz, myk!
O właśnie chcę.
Myk! Ej, nie!
Kurde, pomocy.
<laughs>
O, też chcę! Wow!
Wow, też idę. <laughs> Dobra.
O Boże.
Dobra, ja zamykam kibla.
Może róbmy jakieś taski.
Dobra, ej, ale to... No, to jest podejrzane zadanie.
Czemu podejrzane zadanie? O co chodzi?
O kurczę, jest, no wiem.
Ej, Gremlin jest drugim.
Czemu?
Tam jesteś drugi, nic ci nie zrobiłem gałganie.
Nie wiem, bo mnie oskarża i chce mnie zabić chyba.
A, <laughs> tak w pierwszej rundzie.
Nie, oskarżyć tak, ale ja nie zabrałem chęci na zabicie ciebie.
Mam kod, mam drugą część kodu.
A właśnie, a ja mogę kupić?
Albo pierwszą.
Ej, Mikulia to aktywowała!
A, przypał.
Dobra, mam kod. Mikulia aktywowała?
Tak.
Co się dzieje?
Daj dziesięć sekund,
Nie no, mi...
Co się dzieje? Co się dzieje?
Mikulia to musiała być.
No mu...
Co się dzieje?
Albo Gremlin!
Ej, to Mikulia!
Albo Gremlin to kliknął.
Albo Gremlin.
Albo gremlin.
Gremlin...
Nie wiem.
Mi się wydaje, wydaje bardziej, że Gremlin to kliknął.
Mikulia!
Jaka?
Mi się wydaje, że to
Ja głosuję. Dawaj.
Już nie mogę strzelić bez zagłosowania?
Musisz, musisz kliknąć.
Ale bullshit. No i dał się strzelać.
Dobra. No bo, no bo Mikulia wiedziała o tym, nie
E,
Ewentualnie Mikulia.
kliknęłaby tego przy nas.
no. No.
A po prostu Gremlin nacisnął i pewnie chciał na Mikulię zwalić.
Albo tak, albo to serio Mikulia jednak była.
No może być też tak, że bo, bo Mikulia stąd sobie całkowicie poszła.
Była tu Mikulia w ogóle?
No była, była właśnie i sobie poszła od razu.
Chyba była.
No.
No.
Więc może być Mikulia też, no. O!
Idzie!
Jednak, jednak Mikulia. O kurde, jest dwóch, co jest? Ajajaj.
O.
Czyli Weksy nie był.
Mikulia na pewno.
Czyli ktoś sfejkował.
Tak, Mikulia?
No, chyba.
No,
Ale ona serio była, bo
Brawo.
Mikulia i Klapek.
ja jej nie widziałem w ogóle, to się da się tepać w tej grze?
No, specjalnie nie było mnie nigdzie.
O mój Boże, czyś się mikrofon psuje.
No, ja widziałam, że Gremlin robił taska i go zabiłam.
E, i Mira. Mikulia i Klapek, Mikulia i Klapek.
Mikulia i Klapek.
No, chyba.
Ej, ej.
O, Imir.
Mikulia i Klapek to byli.
Siema.
Trzyma.
No to nas porobili.
Klapek? Gdzie był klapek? Ja nie
Tak.
Co się dzieje Imirowi?
widziałem klapka.
Bo we dwóch byli, dwóch przemienionych było.
To tylko u mnie taki Mira przycina mikrofon?
Nie.
Nie, u wszystkich. I mikrofon ci się zepsuł.
A, ja nie wiem czemu.
Gadasz jak robot.
Robot z ciebie, no.
Hmm.
A, czekajcie, ja zobaczę. A na Discordzie też mnie tak przycina?
Nie.
Nie, na Discordzie nie.
A, no to coś się w grze zbagowało, no bo by mnie też przycinało na Discordzie.
Dobra, trzeba ich znaleźć.
A to coś nowego?
Coś.
Tam na wprost.
Coś nie pykło.
No.
A może...
Aha!
Oj. Co się dzieje?
Ja już nie wiem, kto jest kim.
<laughs> Ja też już nie wiem. To jest. A, Mikulia była z Imirem.
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Wy to jesteście jacyś wyjątkowi.
Wiem, że Mikulia.
No ja nie wiem.
Ja myślałam, że jak na zielono jesteś Imir, to jesteś, to nie ty, wiesz o co chodzi.
Ej, co to było? Ej, co to było? Czemu mnie zabiliście losowo?
Bo wiesz co, bo to było ten,
No bo...
Ja wszystkich wystrzelałam.
informacja na boksie, że to, to aktywowałeś.
No bo, bo, no bo oni stwierdzili, że ty to aktywowałeś.
Tak, zgłosiłem to, że ktoś aktywował.
Ty no bo...
Reported by oznacza, że ktoś to...
A.
Że ja
No to,
Tak,
zgłosiłem, że to ktoś
no to
tak.
aktywował.
oni, no to oni to sprawdzili.
A nie, wy to jesteście, wy to jesteście naprawdę wyjątkowi.
Ja nic nie sprawdzałem.
No to oni to sprawdzili i myślę.
Pierwszy raz to gram.
A najlepsze jest to, że ja krzyczałem Mikulia...
<laughs>
Angielskiego się nauczcie.
Tak, a ja go zestrzeliłam.
Mikulia aktywowała, Mikulia aktywowała.
Ja, a ja potem widzę reported by Shazzy, no to myślę, no to zreportował, a nie, że ten, bo a takie zastanawiam się tak to jak to wam pokazało, że to Vexi.
A ja mam jedno pytanko, jak to działa?
Myślałem, że wy widzieliście, że to Vexi zrobił.
Jak to działa, bo ja widziałem, że jako nawet człowiek można niszczyć te generatory, czy coś takie kabelki przecinać i co to daje, bo ja nie rozumiem. Można to jako infekty?
To jest naprawianie.
Aha, okej.
No tam masz Reapera,
Naprawianie
A to czemu można to
co?
tasku. Tak mi się wydaje.
zreportować?
Nie wiem, nie rozumiem.
Chociaż kabelki chyba można rzeczywiście rozwalić, nie wiem po co.
Nie rozumiem.
Nie wiem, dajcie ready, gramy no.
Dobra. To...
Ale proszę mnie nie głosować, chciałem się ładnie wytłumaczyć, chciałem pokazać wam
Ostatnia chyba.
To, to była największa pepega, jaką zrobiliśmy Mikuli, ja nie wiem, jak to
portret Eybiego.
Było mega śmiesznie, było mega
kurwa wyszło.
Ogromną tablicę z
śmiesznie to, że oni widzieli, że to ja i
Nie wiem.
życzeniami
Tak samo za
dali mnie śmiesznie.
pisałem.
zabiliśmy Gremlina, kurde, a to Mikulia spierdzieliła z miejsca zdarzenia.
Ja nie dosyć, że zrobiłam taska przecież przy nim, on krzyczał, że ja zrobiłam, to jeszcze go zdążyłam zastrzelić i uciec.
<laughs>
Tak.
Ale że w ogóle wygłosowaliście go od razu.
O wow. No wygłosowaliśmy, bo to było pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ja nie wiem, nie mam pojęcia.
Ta, to była jedna wielka pepega.
Nie mam pojęcia po prostu. Oj.
Ogarniam.
Dzień dobry.
E, prezencik, prezent, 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 prezent,
Nie.
Prezent?
Oho, nie wiem co tam się wydarzyło.
prezent, prezent.
Dobra, wreszcie innocent. Mogę się nauczyć robić taski.
A, ta, Mikulia, widzę to czerwone.
No, naprawdę, naprawdę.
Oczywiście lagi na start straszne.
No.
O, i czemu to można zniszczyć?
A to mi po co?
Co to daje?
A, mogę napisać.
Ale mnie w ogóle zdziwiło Imir, że mi pokazywało ciebie na zielono i ja myślałam, że jesteś dobry, a nie... I strzelałam w ciebie przez parę
No, ja też tak przez chwilę miałem takiego laga
Bo jesteś
czasu.
mózgu.
jego teammate'em, dlatego ci tak.
No tak, nie ogarniałam.
No, ale to tak dziwnie, że na zielono. O, Locket Escape Door, door to jest escape.
No.
Dobra, zróbmy zadanie jakieś.
O kurczę, co jest?
Ty, Imir, patrz co znalazłem!
O, to było.
Imir!
Do tego.
A,
<laughs> Ej, Imir! Imir!
Gdzie wy jesteście?
Możliwe, ale proszę się nie czepiać.
Ej, Imir!
Co?
a co tu idzie?
Gdzie wy jesteście? O tutaj.
Chodź tu do mnie szybko!
O, siema.
O nie!
Gdzie jest Imir? Imir, chodź tutaj, nie mam pojęcia, chodź, mus...
Jaki kod? A podaj kod!
Mamy kod jakiś?
Tu jest napisany! Na drzwiach!
A, dobra, to pięć zero pięć dziewięć. Dobra, chodź, chodź
Jest!
Nice.
Imir, chodź Imir, patrz co znalazłem!
Czekaj, tylko item kupię.
O, ale fajnie.
Czekaj, czekaj, szybko!
Co znalazłeś?
Nie mamy czasu.
Idę, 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 idę.
Patera!
Już idę. Poka.
Pokaż, pokaż.
Patrz co znalazłem!
Pistolet?
Halo.
Pokaż, co masz.
Patrz!
Co to za kod? Gdzie ten kot?
To.
Aha!
O nie! Kto to napisał?
Kto to napisał?
Kto to napisał?
Kto to napisał?
Czekaj, trzeba poprawić.
Oho.
Prawdę trzeba napisać. Dajcie mi, sorry, ale no jakby... Jak się skreśla?
No nieźle ktoś tu ewidentnie. <laughs> Ej, kto to odpalił?
Ej...
Gremlin czy...
I...
Eee.
Gremlin odpalił, Gremlin odpalił! Odpalił!
Ja nie mogłem, ja nie mogłem.
Co ja odpaliłem znowu?
To ty, Eybi, tylko oszukujesz.
Gremlin! Nie, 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 widziałem, to Gremlin, naprawdę!
Odpalałem.
O kurczę, co się dzieje? Czemu ktoś tutaj się dzieje?
To Gremlin odpalił!
Nie.
Nie wiem. Słyszycie mnie w ogóle?
O nie, ktoś się gdzieś zamienił!
To się ze mną... O nie! Złapał mnie! Złapał mnie, halo! Halo!
Dobra, chodźcie tepekiem, tepekiem, tepekiem.
Halo, pomocy, złapał mnie! O! Ja pierdzielę,
Siema.
Chyba nie pomożemy.
miał...
Jezus Maria, teleport.
Miał mnie zapanego.
Dobra, zadanie róbmy.
O, idzie tutaj!
A tak.
Złapał mnie znowu, nie!
O.
No, nieźle.
To Gremlin!
No nieźle.
Co się stało?
No.
Jaki Gremlin? Ja tam stałem koło was.
To Gremlin.
Cały czas.
No jak stałeś obok nas, jak się nie odzywałeś?
To czemu się nie odzywałeś nic?
No.
Odzywałem się cały czas. Przecież...
Nie słyszeliśmy.
To na pewno nie Imir.
No nie, ja
To
Bo go
sobie na <laughs>
na pewno nie ja,
słyszałam akurat.
tablicy nazwałem.
Mikulia i Emil.
Aj. No to nie za runda.
Dobra, wstaję, sorry.
A, to można reportować, że jest aktywowany.
Pięć.
Tak? I teraz reportuję to. Dobra, nie wiem, ale jak coś zreportowałam, że jest aktywowany.
Only twenty souls.
A. Powiem tak.
Dobra, zobaczymy co zrobi Gremlin.
Dobra, ja powiem tak. Klapek zrobił mi zdjęcie i nie zapłacił za to.
Witaj, Magotek.
I od razu teraz informuję.
Jak tam urodzinki? W porządku.
Klapek, nie rób mi zdjęć! Informuję, że za zdjęcie płaci się dwadzieścia złotych. Dziękuję.
Shazzy, Shazzy, czemu się nie odzywa?
Uciekam od ciebie.
Jaka ta gra jest raz głośna, raz cicha, ja nie wiem, kurde.
Dostałeś w prezencie. Eee, dostałem? Dostałem e, kubeczek yerby. E, z tak, z... E, sto... Nie pamiętam, jak to się profesjonalnie nazywało. No ale dała mi taki zestawik, po prostu dostałem taki zestawik e, próbek. I kupon do fryzjera, żeby się w końcu ostrzygł. Bombila, o. <laughs> I kupon na, na nowe okulary. <laughs> Że mogę sobie wybrać, jakie chcę.
<laughs> Ja tak uciekłam.
To jego tak jest.
No nieźle,
Dobra.
Ja przeskoczyłam przez
Gremlin.
No to takie kurde ze
okno.
No nieźle
To Klapek jest
wszystkim, full
gremlin.
czysty, bo widziałem, jak go żrą.
wypas.
Oj, Gremlin, ja...
Broda, włosy.
Nic nie zrobiłem.
No.
Taki full wypas zestaw.
Uwaga, uwaga, pora na jedzenie gremlina.
Fryzjera.
Trzeba zjeść gremlina.
Sam byś chciał mnie jeść, klapek.
Czemu ja słyszałem jakby gremlina z drugiej strony?
Słyszysz mnie, klapek? Ej, co, co ty robisz z tym stołem?
Co tu się dzieje?
Rozwaliłem. A... Ale to nie ja! Położyłem punkt.
O wow, że nikt nie zabił gremlina. Już się wypowiadałem na temat tej
Dobra, szybko, a nie
Głosujcie, nie głosujcie.
operacji.
Kto zagłosuje, ten jest sus.
E, sama.
Klapek tu walczył.
Ratunku tam pobiegł po prawej stronie.
A kto jest?
Tej
Gremlin.
<laughs>
prawej.
No.
Nie, no wszystkie prezenty oczywiście wykorzystam.
No, oczywiście.
A, weźcie go zastrzelcie.
Dobra.
O, dobra.
Dobra, mamy go.
Głosuję, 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 głosuję.
Głosujcie. A bo,
Mogę głosować?
Nie trzeba, nie ma.
a bo mi się w ogóle nie pojawia.
Nie.
Wy głosowaliście go?
O, przeżyłem.
Ja od razu go wygłosowałem.
Same, same przydatne rzeczy dostałem.
O, no i Klapek
<laughs>
Jezu, przeżyłem.
jest czysty. Ej, a to było
O, siema.
O, to
Co to jest?
odpalone?
Klapek jest w sto procent ten.
A, dobra, reported by Klapek,
Co to jest w ogóle? Co to robi?
Nie, on to odpalił.
okej.
Ja postawiłem punkt i on to odpalił przy mnie. I mnie potem mnie chciał zabić.
No dobra.
To Klapuś niewinny na milion procent.
Dobra, no.
To ja się chcę Klapka trzymać. Gdzie jest Klapek? Klapuś, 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 Klapuś.
Nie no, Klapek jest na tysiąc procent czysty, bo go Monster atakował.
No wiem, no Klapuś jest super mega czysty, ale ja się trzymam Klapusia.
No on jest bardzo czysty, umył się i w ogóle.
Tak, jest mega podwójnie się umył.
To jest za bardzo niebezpieczny teraz odchodził.
Kto chce kajdanki?
No, dawno się
Zabawimy
Klapek,
nie myłem,
się?
ja cię, ja cię chronię,
więc no.
Kajdaneczki?
Dawno się nie myłem, więc wiecie, więc
Klapek. Ja cię
Dobra, kto chce
No i witamy, panie
chronię,
kajdanki?
szeryfie.
chronię.
Zabawimy się? Kto
Siema, panie
Ja chcę
lubi takie?
szeryfie.
kajdanki, co mogę zrobić?
Nie, <laughs> Mikulia, nie.
O Jezus Maria!
<laughs>
Będzie do złych rzeczy prowadziło, nie możemy tego zrobić.
Jezus Maria, nie!
Jest jak głośno.
Boże święty.
A, moje uszy.
Uratowałem cię, Mikulia!
Giń, giń, giń! Giń! Giń, giń!
Klapek to klepie się.
No giń!
To łatwo wydedukować.
No nie, i to klapka naszego?
Co?
Vexi, chuju.
No to nie jest Vexi.
Jak to Weksi?
Przykro mi, Vexi.
To wicher. Zmienił się na
Tak, jasne.
<laughs> Przy wichrze biegałem,
Nieźle. Nieźle.
Nie możesz.
Nie mnie uratował.
Ale się sprzedał Vexi.
O, siema. Weksiego, Weksiego.
Mam Weksiego! Ucieka na spawnie jest, na spawnie jest. Tu, no jak pełno, na normalnym defaultowym spawnie.
Wow, wróci do nich. Wow, wrócił do nich praktycznie.
No, No i ładny.
Wow.
Boże, tak ograne.
No. Ale powiem wam, że jedno co mi się nie podoba w tej grze, że ja nie mam pojęcia, pewnie się da, ale nie mam pojęcia jak ograć solo tym, y, tym zarażonym. Jak
Ej, ja myślałem, że pięścią też mogę Weksiego stegować.
musisz- Musisz fejkować dużo, no.
No przecież ostatnio ograliśmy, <laughs> Imir.
Ta.
Powiedział solo.
No ale to właśnie to był ten żart.
Dziękuję, Yuki.
Gremlin, to był ten żart.
Dziękuję, dziękuję.
Chyba, albo to nie był żart.
<laughs> Właśnie nie był.
O kurde, teraz to nie
Jest mi przykro teraz.
No bez Gremlina to ciężko mi było.
wiem.
No nie, no ogólnie, no to ja wam od razu powiedziałem, że to Gremlin. A wy kurde, ja nie wiem co.
Ale żeby było zabawniej, to wtedy co ty mnie podejrzewałeś, to ja nie robiłem złego.
E, nie kliknąłeś tego?
A kliknąłem.
No to kliknąłem, no nie zrobiłem nic podejrzanego.
Ale- Ale ja
A kliknąłeś? Kliknąłem.
Dobra, dawajcie.
Ale na przykład się nie, nie zamieniłem wtedy.
No, dawajcie ready.
Dawajcie ostatnią.
Przedostatnią chciałeś powiedzieć.
No jeszcze dwie możemy zagrać.
Nie no fajnie się gra, tylko ta gra jest...
Nie, no. Ja bym zagrał lasta po prostu.
Ej, bi.
Nie, po prostu denerwuje mnie optymalizacja tej gry i po prostu te dźwięki, że Gremlina słyszę praktycznie nie słyszę, albo słyszę go zupełnie z drugiej strony niż jest.
A Mikulia
A, a Mikulia kurde jak, jak krzyknie, to, to kurde po drugiej stronie mapy jej słychać.
No
Przepraszam, już nie będę na tym.
W tym jest, zgadzam się trochę z Eybim. Chodzi przynajmniej o aspekty dźwiękowe, tam już te wizualne.
No, no i druga sprawa, że na początku jak się runda zaczyna, to mnie tak przycina, że ja nic nie mogę zrobić.
A teraz? Halo, teraz mnie słyszycie na całą mapę? Halo, halo?
Tak, teraz się słyszymy na mapę.
Ale ja już nie będę mówić za dużo.
No to lagi kurde na początku rundy.
Oj, przepraszam.
Dziękuję, Pixelox.
Maybe this
Dobra,
Nie no co ty, Yuki. Nie, wcale nie, wcale nie.
Trzeba zamykać kible. Boże, to jest najgłupsze.
Dwie takie, dwie takie, jedno takie, dobra. A, to już ktoś zrobił.
Siema.
Już ktoś zrobił. A i ogólnie co do tych oczu, to po prostu sanity wam spada, jak e, oko na was patrzy.
Ek.
I to oko zabiera wam sanity, przez to e, bardzo e, łatwo mogą was dorwać ci zarażeni.
Ale to co, trzeba uciekać od tego oka, czy jak?
A.
E, tak, trzeba od niego uciekać.
latarką
Trzeba się chować ogólnie przed oczami.
Można strzelić aparatem?
Albo latarką nie zaświecić, ale nie wiem, skąd
E, chyba, chyba można.
Ale, dobra, ale
Latarkę można kupić.
O, wicher!
O, wicher!
Wicher, bo cię walnę z pistoletu.
Zaszczepić cię? Zaszczepić cię?
Wstawaj!
O co chodzi?
A,
Co trzeba zrobić, bo nie wiem.
kurde, mamy-
Zniszczyłem i nie zreportowałem.
Siu.
Dziwna ta strzykawka, pani doktor.
Wstawaj, samuraju, zesrałeś się.
O, o, o.
O
No wstawaj.
Ktoś mnie, ktoś mnie postrzelił za dwadzieścia pięć koła.
kurwa, piwo trzeba!
A to nie byłam ja, to nie
No ładnie.
To nieźle.
byłam ja.
Nie wiem kto.
Gdzie to są taski
Chyba
Widziałem, bo nie mogłem wracać
jakieś?
zostawić od razu takie burdy.
twarzą.
O, patrzcie, nie ma kamer. Pyk, kurwa.
Ale mi coś zbugowało.
Słuchajcie, a, trzeba włączyć wszystkie te.
No.
Ej, czemu ty to...
No każdy może to przeciąć przecież.
Nie mam pojęcia, chyba każdy to może przeciąć.
Każdy to może przeciąć.
No właśnie.
Co ty robisz?
Oj, misklik,
Ała, czemu to robi?
A może
misklik, misklik.
E, a.
ty?
No, to nie mogę tego, tych dwóch wyłączyć.
Weksi ucieka znowu.
Ucieka, Vexi!
To jest.
No bo misklikowałem, a wy mnie gonicie.
No No przecież uciekasz, to się...
To jest. Aha. A w dwie osoby trzeba, nie można. Ej, chodź tutaj ktoś! Halo! Halo, potrzebuję jakiejś osoby. Halo,
Osoby?
Jakie osoby?
chodź, chodź, chodź.
O,
No bo,
O, czemu taki niziutki
czemu?
no bo jest jeden...
jesteś?
Czemu ty jesteś taki mały?
A nie wiem, bo
Ta u
<laughs>
jest...
mnie normalny jest.
A dobra, już jesteś duży.
Bo jest jeden task, który trzeba we dwójkę zrobić.
O, kamera.
Kliknijcie ten drugi. O, zajebiście.
O, ale fajne.
Dobrze.
A jesteście
Ja sobie coś kupię.
Patrzcie, Mikuli nie ma, uciekła od nas.
zajebiści.
You have anything for me?
Kogo jeszcze nie ma?
Oho, coś knuje.
Shazzy? O! O!
Musicie mnie bronić.
Jestem.
Masz szczęście, Mikulia, bo już chciałem
Patrzcie co mam!
Mam jakiś...
Patrzcie co mam!
mówić, że jesteś podejrzana.
Co masz, co
<laughs>
Co masz?
masz?
Młotek!
Kurwa.
Pay to win, pay to win, my nie
To tylko,
O!
możemy tego.
<laughs> Jestem torem.
że... Tylko, że taki
Ja ci zrobię zdjęcie z
Nie robicie
dziwny.
tym młotkiem, poczekaj.
tasku.
<laughs> A, dzięki, dzięki.
O, jakie piękne, trafiłem.
<laughs>
Wicher, czemu wykorzystujesz te rzeczy?
A czemu nie zabawa? Ja pierdolę.
No nieźle podejrzane.
Mhm, czy jesteś impostorem?
No nieźle, Wicher, bawisz się, ja pierdolę,
Ała.
Tak, bawię się.
jakie podejrzane.
Nie możesz się bawić w tej grze.
Tak impostorem w grze?
Dobra, uwaga, uwaga.
O, siema. Dobra, kto się przebiera?
No, halo, halo.
Dobra, mam młotek, będę nawalał z młotka.
Nie przebierać się.
Za siedem
Przebieranka coś.
Dobra, będziecie mogli mnie poznać po młotku.
Kurde.
<laughs>
Boję się, nie będę kłamał z tym młotkiem jak...
Aha. Teleportowało mnie.
Kroki.
Halo, dzień dobry.
O, siema.
To przeteleportowało wszystkich.
O, siema. Właśnie tak, no.
You have anything for me?
Ale mam młotek dalej, więc <laughs> jestem rozpoznawalny.
No, właśnie widzę. No, łatwo. Dobrze, dobrze.
Tylko...
Ktoś wołał pomocy. O, ale nie poznaję po głosie, bo to daleko.
A to gdzie daleko? O, tu jest oko jakieś. Chodź tędy. Cały czas tracę sanity, nie wiem, a tam jest oko.
Ohoho.
Trzeba unikać tych oczu. O, uwaga, tam też jest oko. Kurde bela, wszędzie są oczy. Chodź, chodź. Uwaga, bo tutaj też się oko otworzyło.
Idę, idę.
Kurde bela, wszędzie są oczy.
Kurde, wszędzie się otwierają. Ja wszędzie są.
No. Dosłownie, chodź do windy się schowamy, tu nie będzie oczu.
O, dobra.
A właśnie, fotę możesz strzelić oczom. I wtedy się znikają. Coś tu idzie chyba.
Szkoda, że nie mogę strzelać tutaj. Oho, boję się trochę.
To jest?
O, dobra, koniec.
Oho, o, nic się nie stało?
Nikt nie zginął, wow.
Dobra, my byliśmy z Wichrem cały czas i nic się nie wydarzyło.
No my z Klapkiem też.
To to
Ja z Lexi
Nie, z
Gremlin się nie
się
Shazim teraz byliśmy, nie?
odzywa.
Shazim.
To Gremlin się nie odzywa.
No.
No. Klapek od nas odszedł.
My byliśmy... Znowu Gremlin!
Ja nie wiem.
On się nie
Gremlin.
Ja nie głosuję póki co.
odzywa.
Dobra, taski trzeba poszukać. Ja tu robię. To jeszcze, o. Okej. To jest cały task? W porządku. No i zajebiście. A zrobiony. Dobra, sanity. No, sobie strzyknę trochę sanity. Dobra, mam fulla sanity z powrotem.
O, tu jesteście.
Halo!
W końcu kogoś znalazłem.
Hejka.
Dobra, idź na drugą stronę i podaj mi kod.
Dobra, ja ci podam, ja już jestem.
Nie, nie mogę biegać.
No dawaj.
pięć jeden siedem siedem.
Jak tu przejść?
Ale fajne kajdanki mam, panie.
Dajcie mi przejść.
O kurde, czemu masz kajdanki na sobie?
Ja
Proszę.
Ale wicher jest akurat dobry.
założyłem, wiesz, bawimy się tutaj, ale co
A, bawicie się.
Chcieliśmy przetestować.
podglądacie?
<laughs> Dobra, to idźcie gdzieś do jakiegoś pomieszczenia, a nie.
O!
Dobra.
Ej, to czemu ja jestem zakajdankowany w tym przypadku?
Zgadnij.
<laughs>
Co robimy? Dobra, bo jakieś taski trzeba porobić. Tam, tam jest jakiś task.
Dobra, Wicher, lecimy dalej z zabawą, chodź.
Nie, ała! Ty chamie jeden! Nie, tak nie można.
No cóż.
Nie tak.
A ta gra jest zbugowana, nie mogę skoczyć na stół.
O, zaczyna się chyba noc.
Okej.
O, w końcu mogę biec.
A ja mogę, łatwo. Jestem na stole.
Dobra.
Aha, ciekawe, bo ja nie mogę.
Dobra. Już. Zrobiłem taska kolejnego. Witam.
Mam go! Nie mam pojęcia, jak to działa. O, siema. Ty zbagowałeś?
Siema. Też kupiłem gogle. Co jest?
Nie, stoi na stole.
Ej, tutaj się nie da wskoczyć. Oszukujesz.
Haha, bo jestem lepszy.
A, z tej strony. O kurde.
Tak, ktoś znalazł to urządzenie do inspekcji?
A, o.
Wiecie, gdzie ono jest?
Nie wiem.
Nie wiem.
Kurde.
Nie.
Felek, kartofelek.
A ktoś to odpalił w ogóle?
Dobra. E, wydaje mi się, że tak, to, był, to, bo to chyba nie było odpalone.
Eee.
Nie wiem, no ale jesteśmy wszyscy tutaj, więc chyba...
A to się wszystko w nocy się nie odpala przypadkiem?
Ale to wcześniej się chyba odpaliło.
A, może się odpala w nocy, no.
O.
A jak ktoś tu chyba...
Oho.
A, oko, oko, uważajcie na oko.
O.
Nie patrzcie się.
No bo, no bo, no bo oko tam jest. Jeśli ktoś ma aparat, niech strzeli aparatem w to. Oko.
Dobra, dobra, idę, idę, idę.
Okiem.
Musi, trzeba...
Ty, zadziałało.
Bliżej! Dobrze.
Dobra.
No, bo tracisz sanity i wtedy łatwiej mogą cię złapać e, impostorzy.
Strasznie mi spadło to sanity.
Nie można sprintować przede wszystkim.
Strasznie mi spadło.
A.
A znowu jak coś na mnie patrzy.
Nadal mi spada.
No, coś patrzy.
Kurde.
Kurde Bela, to też patrzą.
Five souls.
Halo, gdzie jesteście?
Tak, tak, z aparatem w łapie, no.
Halo, gdzie jesteście?
Załatwię cię.
Halo, tu, tu jest.
O, hejka. Dobra, widzę.
Dobra, ej, ja mam, ja mam pomysł, może...
O, no nic się nie stało.
Może zacznijmy szukać tego inspection y, toola, chyba że ktoś wie, gdzie to jest.
No, można, można.
Tylko że ktoś musi kupić kod też, bo ja kupiłem jedną część, więc chyba trzeba będzie kupić.
No ja, no to zróbmy, zróbmy taski i kupmy kod.
No to...
Ech, dobra, tam jest jakiś task.
Ja, uwaga, jakbym nie żył, to jeden, siedem, dwa to jest y, drugie, trzecie i czwarte miejsce w kodzie.
jeden, cztery, dobra.
jeden, siedem i siedem to jest czwa- czwarte.
Co ty gadasz?
Drugie, trzecie i piąte. jeden, siedem i siedem.
Oj, to tutaj jeden i tutaj cztery.
A to, to jest ten, tak? To jest to?
Dobra.
jeden, siedem, dwa to jest drugie, trzecie, czwarte.
Ja zrobiłem taska, kupuję kod.
You have anything
Czyli
A nie,
for me?
ostatnie to są jeden, siedem, dwa, siedem.
nie mogę. Mam za mało hajsu na to.
Weksi to próbuj,
O!
Udało mi się.
Weksi próbuj tym, o.
Udało się?
Dobra, udało się.
To kto
Tak.
Nie.
siądzie? Eybi siądzie.
Ja mogę
Ale co siądę?
A B
siąść nawet, to tam
Ja mo...
Nie, ale nie, bo zużyli...
rybka. Klapek nie!
A, klapek.
Ale zużyliście to... Nie, ja nie
No.
Dobra, A B, siadaj.
inspektuję. A B siadaj.
A, dobra, no to ja mogę usiąść.
Dawaj. I co?
A B jest innocent.
O, wow.
Tak, a tak pokazuje ci? Bo mi nie pokazuje niczego.
Tak. Ale jest to podejrzane.
Dlaczego jest podejrzane, że jestem innocent?
<laughs> Czekaj, A B, stój!
A weź.
No.
Muszę cię zaczarować.
Czemu mnie zaczarowałeś?
Ziu! Nie wiem jak to... A, tak to się... A nie, protecting myself. No dobra, sam się zaczarowałem <laughs> przez przypadek.
Aha, super.
A jak tego użyć z powrotem na następną
<laughs>
Gdzie jest ostatni task?
rundę, czy jak?
Tam, ojej.
Nie wiem, możliwe.
Dobra, chodźmy na taski, no.
Yy, chyba się nie da.
Ale jestem czysty, no, macie potwierdzenie.
Patrzcie, kto jest od nas oddzielony teraz. Klapek był przed chwilą, Wichra nie ma, Mikuli nie ma, Szowiego nie ma.
No Wicher był ze mną całą poprzednią rundę, ale nic się nie wydarzyło.
No, ale możemy założyć, że osoby, które nie atakują zbyt dużo, są impostorami.
Dobra, chodźcie do tasków.
Czyli Mikulia może być.
No, mi się wydaje, że
No.
Takie wrażenie.
Mikulia jest.
Może być, może.
Destroy. No dobra, powstrzymam się.
Nie, tego chyba, chyba nie mamy niszczyć, nie wiem. Mimo tego, że każdy to może robić, co jest mega dziwne.
Do lewej pobiegli.
O, szachy.
Co?
A B, pomogę ci.
No, dawaj.
Jaka jest pozycja?
O, siema. Siema, sąsiedzie.
Dobra, czekaj, bo nie widzę.
Siema, co tam?
Kurwa.
Panienko z okienka.
Jak to w ogóle?
Ty, poczekajcie, poczekajcie.
A, dzień dobry.
Musisz
Wy mnie nie widzicie,
Jestem z
figurą ruszyć.
Ej, Gremlin musi chce mnie
okienka.
róbcie swoje.
zabić.
O, dobra, ruszy,
O!
Róbcie swoje, wy
ruszyłem.
O, udało się.
mnie nie widzicie.
Nie wiem, bo to, tam dokładnie tego nie widać po prostu.
O, klucz. Co to robi?
Nie mam pojęcia. Jakieś... A, escape key, to się wyjście otwiera.
O, escape key. Ciekawe. O.
Dobra, uciekamy, chodźcie, tam jest ucieczka.
No dobra.
Idziemy za Imirem, nie może być zdrajcą.
Dawaj.
E, nie da się otworzyć chyba. A, otwiera się chyba teraz.
Czemu?
Tu trzeba uciec, patrzcie, tam jest ucieczka.
No dobra. Wierzę ci.
Chyba się strzelają, ale jak tam wejść?
No to jest Ale gdzie?
Macie pomysł?
To jest teleport.
No, nie widzicie tu na górze? Nad nami, nad nami.
Nie, nie widać.
Nad nami nie. A, mam zero sanity.
Ja... No ja też.
Ja też.
I mnie gotowanie
Nie chcę strzelać, bo zmarnują.
Kluczu, kluczu, chodź tu, kluczu, gdzie jesteś?
A. <laughs> Czekaj, czekaj, ej Imir!
Do, za mną chodź.
Bo Klapek wie!
Co?
Udało się.
O, Jest.
O.
Już, już się udało.
Uciekliśmy. O, zdrajcą.
Okej.
<laughs> Ale Klapek tak podbiega.
ja byłam, Ale ja nie wiedziałam, co się dzieje.
Klapek tak podbiega, kluczu, chodź!
Wow.
I tylko jak zginąłem?
Tak.
A wy nie widzieliście tego zaznaczonego, gdzie jest ucieczka, nie?
Nie.
No nie.
Widzieliśmy, gdzie wy jesteście, ale no.
A ja nie wiedziałam w ogóle, że jest ucieczka, bo ja wcześniej zdobyłam już kiedyś ten klucz i w ogóle nie wiedziałam w tej grze, w tej pierwszej, że mogę uciec.
Chodź, kluczu, chodź.
No nie. Ja myślałam, że to jest jak w Among Usie, że póki nie wyrzucimy, to wiecie.
Chodź, kluczu.
Chodź, kluczu.
Ale no, nie wiem, cały czas wszyscy chodzicie czwórką, piątką, cokolwiek zrobić, to od razu...
No, no to musicie używać tej umyjki, co nas przeteleportowywała, bo to w sumie idealnie.
No, ale ja nie mogłem jej użyć, nie wiem czemu.
Nie mogliśmy.
A użyła jej raz.
Tak, ja użyłam raz na początku i się zaklinowałam z Vexi w tym.
później nie
Wow.
I
Dobra, kończymy odcinek, elo.